Bardzo szeroka specjalizacja od ciąży przez diagnostykę hormonalną po ginekologię onkologiczną. No i to jest też taka specjalizacja, gdzie mamy możliwość brania w takich pozytywnych momentach w medycynie, czyli pojawia się nowe życie, a w pozostałych czasami tego nie ma. Więc to jest coś, co daje też taką dobrą energię i widzimy efekty naszej pracy, spotykamy się z pacjentkami, gdzie widzimy zarodki od takich minimalnych komórek, a później pacjentki pokazują nam zdjęcia, czy wręcz przychodzą z własnymi dziećmi, które przecież poznaliśmy kilka miesięcy wcześniej jako komórki. Najdziwniejsze pytanie, które zadała mi pacjentka, powiem inaczej, któraś z pacjentek stwierdziła: panie doktorze, jeśli każe mi się pan z nim rozstać, to się z nim rozstanę. Najtrudniejszy przypadek medyczny: zapalenie przydatków powikłane zapaleniem otrzewnej z zaostrzeniem astmy i chyba któryś może trudniejszy poród. No. Powiem może o pracy na oddziale i tu bezsenność. Profesjonalna kadra, kompleksowa opieka, szczegółowa diagnostyka, wszystko, czego potrzebuje pacjent, no i dobre warunki do pracy dla lekarza, dobry sprzęt, wygodne gabinety.